Dzień dobry, witam Was ciepło i serdecznie. Dzisiaj przygotuję dla Was słodki egipski deser. Oto składniki naszego deseru. Jabłko, truskawki, cukier, glukoz, farby, ocet, wodę i paluszki do lodu. Teraz mieszamy dwie składniki, które jest cukier. Tutaj mamy pół kilograma cukier. Tak. Wodą. Woda jest dwieście czterdzieści mililitrów. Mieszamy do rozpuszczenia cukier. Mieszamy cały czas. Rozpuścimy. Teraz następny składnik. Farbę czerwoną. Tutaj mam. Są trzy łyżki. Musi być żel, a nie puder, bo jest, dlaczego są bardzo gęste. Mieszamy. Trzy łyżki dużo ocet. Tutaj mam ocet. Jeden, dwa, trzy. I sto mililitrów glikozy, które można kupić w normalnym sklepu. Tutaj mam. Ta glikoza jest potrzebna, ponieważ to daje teksturę, kiedy owoce będzie tu na ten preparat. I znowu mieszamy. Mieszamy.
Bardzo dokładnie. Potem gotujemy nie szybciej. Tutaj jest bardzo czerwona, jeszcze rozpuszczę. Teraz trzeba mieszać i gotować dwadzieścia minut. Uważajcie, że nie przypaliło się. Słodki już jest gotowy. Ale żeby dowiedzieć, czy na pewno jest dobre, że nie będzie problemu, to zrobimy próbę. Jeżeli to będzie kuleczki jakieś szklane, to znaczy, że już jest dobre. Takie robimy wodą zimna. Bierzemy taki pały, coś takiego. O, i widać, że jest twarde. O, zaraz pokażę. Nawet nie zdejmuję, bo już jest twarde. O, widać, nie? To znaczy, że już jest dobre. Słodki już jest gotowe. Teraz zaczynamy to przygotować jabłko. Tu mamy do lody, do środku mocno. Jeżeli nie potrafi, to poproszę tatę czy mamę. Kręcimy nasze jabłuszko. To ja będę dać lepiej łyżka, bo będzie szybciej. O. I myjemy, żeby było ładnie wyglądało. O. Że nie widać skóry jabłko. I teraz kładziemy na blachę tu. I czekamy, żeby było zimno. I teraz zrobimy następne. Tu następne. Dzieci lubią bardzo kolorowe rzeczy, tak jak ja. I właśnie tego robiły specjalne, że dzieci udało się takie robić. Można tak, nie? Tak, tak, albo tak, nie? Bo o, I dekoruję jaki chcecie. Nie? Ale trzeba jeszcze być ciepło, bo kiedy już ona jest zimna, zrobi taki szklany, taki jakiś szkło, to już nie da się to robić. Nawet kiedy ja chcę tego robić, o, już nic nie klei. I teraz mamy następne składniki, które jest nasze truskawki. I ta sama procedura. O, mieszamy, o. Wygląda jak serduszko, nie? Będę pokazał jeszcze dalej. Następne. Teraz zaczynamy drugi deser, który też jest z Egiptu. Taka kwiatek, który jest bardzo znana właśnie tam Egiptu. Tam byłam, widziała to piękne kwiaty. Teraz będziemy przygotować. To jest podobne do naleśnik. To jest bardzo prosto. Każde dzieci można to robić. Tu mamy składnik. Cukier, mąki, wanilia, cynamon, mleko, sól i jajko. Teraz zaczynamy y, mieszać wszystko składniki. Teraz mam, najpierwsze jest mąki. Tutaj mam ile mąki? dwieście czterdzieści gramów. Cukier to dwie łyżki duża cukier. Sól tu mam, to może być dwie małe łyżki do kawy. I teraz mieszamy. Najpierw suchy składnik. Dobrze mieszamy. Dajemy mleko. To jest tak, jak i robicie naleśnik. Miksujemy. A ja tutaj będę mieszać, bo mikser nie był. Jedne małe łyżki wanilia. Dwa czyste jajko. Myć wcześniej. Poproszę. Tutaj jajko. Dobrze mieszać. O.
Dobrze, mieszałam. Bardzo dobrze mieszane. A teraz będę położyć do lodówce. Wkładam do słoiki. Zobaczcie, jak jest piękny czas. Patrzcie. I przykryję bardzo ładnie. I do lodów. Po dwóch godzinach już jest gotowe nasze ciasto dla nasze o lotus kwiaty. Tutaj polewam. Teraz tak. Przygotowuję już cukier i cynamon. Daję ile lubię. Jeżeli nie lubię bardzo, to tylko troszeczkę. Albo nic, tylko cukier. A ja lubię bardzo dużo cynamon. Tu mieszamy. Teraz czekamy, czy jest ciepło oleju. Tutaj oleju musi być duży, bo kwiaty właśnie tutaj mam, lotus mam. Musi być ciepło, bo inaczej i nie bardzo głęboki, tylko naciskamy i o. No i czekamy, że puściły o, do tego foremka kwiaty. Trochę pomagamy. No i patrz, jak to wygląda. O, teraz wyszło. Piękne. I następne. I następne. Tutaj jest zabawa na cały dzień. No. Dlaczego jest na dwie godziny w lodówce? Ponieważ ona będzie bardzo krokantna. I to jest najważniejsze, bo inaczej... I uważaj, że oleju nie było ciepło bardzo, że nie przepaliło się.
No i właśnie już jest prawie kończone nasze deseru. Tutaj mamy już wszystko zmarzone, nasz lotos. To jest słodkie, trochę słone, nie? Ale jeżeli chcemy jeszcze bardziej słodki, tutaj mamy cukier, który przygotowała wcześniej z, z cynamonu. I polujemy tego, taki robimy, nie? I zrobimy tak. O, szybciej. No i całe kwiaty, wszyscy z kwiatami, to taki robimy. Lotus są gotowe, bardzo smaczne, krokanty i tutaj nasze jabłuszko, które też są krokantne i pięknie wyglądają. Słodki, wielki finał! Do zobaczenia na następne.